Czy wiesz, że wszystkie rankingi kredytów hipotecznych tworzone są w oparciu o ich całkowity koszt? Czy naprawdę zapłaciłbyś kilkanaście tysięcy złotych prowizji w zamian za atrakcyjną marżę? A jeśli spłacisz swój kredyt po 5, 7 lub 13 latach, jak to wpłynie na jego koszt? Nazywam się Marcin Babiarz. Od 10 lat zajmuję się kredytami hipotecznymi. Zapraszam na mój materiał. Ranking przygotowałem dla czterech wariantów, czyli oprocentowania zmiennego i stałego, osobno dla 10 i 20% wkładu własnego na okres 300 miesięcy, czyli 25 lat. Sprawdziłem, czy wydłużenie i skrócenie okresu kredytowania wpłynie na pozycję banku w rankingu i to samo sprawdzenie wykonałem dla kwoty kredytu. Dodatkowo odpowiem na pytanie zawarte na wstępie, czy faktycznie opłaca się zapłacić wysokie koszty początkowe w zamian za atrakcyjną marżę oraz na koniec przygotowałem krótką ściągę, w której znajdziecie kilka informacji o kredytach EKO. Omówię też wymagania banków względem danej oferty oraz pokażę, że banki mogą się mocno różnić między sobą, jeżeli chodzi o zakres proponowanych produktów. Najważniejszy wniosek, jaki można wyciągnąć z tego rankingu, jest taki, że sugerowanie się całkowitym kosztem kredytu nie zawsze ma sens. Całkowity koszt kredytu jako jedyne kryterium tworzenia rankingu moim zdaniem jest trochę bez sensu, ponieważ byłoby to prawdziwe, gdybyśmy już dziś podjęli decyzję, że nie zrobimy z naszym kredytem absolutnie nic przez najbliższe 25 lat. Dużo lepszą strategią jest obliczenie, w jakich przedziałach czasu dana oferta opłaca się najbardziej. Możliwość refinansowania kredytu czy jego regularne nadpłaty mogą spowodować, że lepiej jest sprawdzić, ile ten kredyt będzie kosztował nas w pierwszych kilku lub kilkunastu latach. BIK podaje, że średni czas spłaty kredytu w Polsce to około 13 lat. W sytuacji, w której kupujemy pierwsze mieszkanie i wiemy, że za jakiś czas będziemy chcieli je zmienić na większe, może się okazać, że pieniądze ze sprzedaży mieszkania posłużą nam jako wkład własny do budowy domu lub zmiany nieruchomości na większą, a wtedy spłacimy kredyt przed terminem i jego rzeczywisty koszt będzie zupełnie inny niż ten podany w symulacji. Jest również druga strona medalu, jeżeli planujemy powiększyć rodzinę lub wiemy, że nasza sytuacja finansowa się zmieni, np. poprzez rezygnację z pracy na etacie na rzecz rozwoju własnej działalności, refinansowanie kredytu może okazać się trudne z uwagi na zmieniającą się zdolność kredytową, ale też koniunkturę na rynku, która, jak wiemy z ostatnich wydarzeń, potrafi mocno namieszać. Podsumowując ten wstęp, da się wskazać, które banki wyróżniają się na tle konkurencji, jeśli chodzi o proponowane warunki cenowe, ale ten element dopasowania związany z indywidualną sytuacją i z planem na najbliższe lata pozwala dużo celniej określić, jaki realnie koszt kredytu poniesiemy.
Idąc dalej, oczywiście jest szereg filtrów, które mogą zmienić układ banków w tym zestawieniu, natomiast może być to okres kredytowania lub kwota kredytu. Według mnie one będą miały marginalny wpływ, dużo większy będą miały cel kredytowania albo akceptowane przez dany bank źródło dochodu, ponieważ te dwie ostatnie mogą kompletnie wyłączyć z zestawienia część ofert. Jakie koszty znajdują się w tym zestawieniu? Są to odsetki, ubezpieczenie na życie w wymaganym w promocji przez bank okresie, na przykład Bank Santander wymaga wykupienia ubezpieczenia za ich pośrednictwem i utrzymania go przez 5 pierwszych lat, więc ja po 5 latach przepisuję koszt tego ubezpieczenia na kolejne lata. Dalej mamy ubezpieczenie nieruchomości oznaczone skrótami KK i KN. To oznacza to, czy bank wymaga danego ubezpieczenia na kwotę kredytu, czy na pełną wartość nieruchomości. Ubezpieczenie pomostowe na ten moment nie obowiązuje, więc dla wszystkich ofert wynosi 0, natomiast w ofertach z 10% wkładem własnym zamieniłem je na ubezpieczenie niskiego wkładu własnego. Mamy też koszty początkowe, czyli prowizja lub ubezpieczenie płatne z góry i na koniec jest suma wszystkich kosztów w danym roku. Koszty są pokazane narastająco, to znaczy, że w pierwszym roku mamy opłaty za pierwszy rok, w drugim mamy sumę opłat za pierwszy i za drugi rok, w trzecim za pierwsze 3 lata i tak dalej, aż do końca rankingu. Raty, które podałem przy nazwie każdej oferty, to raty kapitałowo-odsetkowe bez doliczonych ubezpieczeń. Te są widoczne w kolumnie B każdego zestawienia. Zaczynamy od banku PKO BP, który oferuje w pierwszym roku promocyjną marżę 1,1% i ta marża ma spory wpływ na całkowity koszt kredytu, ponieważ zmienia proporcje części kapitałowej i odsetkowej w pierwszym roku, powodując, że spłacamy więcej kapitału, co ma przełożenie na wszystkie kolejne lata kredytu. Później bank oferuje marżę 1,56%, co jest bardzo dobrą propozycją na tle konkurencji, a wymaga następujących produktów. Ubezpieczenia na życie i na wypadek utraty pracy płatnego z góry za 4 lata w kwocie 3,25 kwoty kredytu. Wymaga konta z wpływami co najmniej 3000 zł miesięcznie, przy czym bank nie akceptuje wpłaty własnej, idealnie aby był to przelew wynagrodzenia od pracodawcy i do tego wymagana jest jeszcze karta kredytowa. Santander rozgranicza ofertę dla klientów wewnętrznych i zewnętrznych. Klient wewnętrzny to taki, który posiada konto osobiste w banku Santander co najmniej od 4 pełnych miesięcy kalendarzowych i w przynajmniej 3 ostatnich miesiącach przed złożeniem wniosku wpłacił na konto jedną wpłatę. Może być to wpłata gotówkowa lub przelew. Jeżeli planujecie kredyt, moim zdaniem warto założyć konto w tym banku, ponieważ wymagania nie są duże, a w porównaniu do oferty dla klienta zewnętrznego ta marża może zostać obniżona nawet o 0,1%.
Natomiast klient Select, czyli klient VIP, to taki klient, który w przypadku jednego kredytobiorcy zarabia co najmniej 10 tysięcy złotych miesięcznie, w przypadku dwóch 15 tysięcy złotych miesięcznie, przy czym bank wymaga, żeby przynajmniej jeden z wnioskodawców zapewnił wpływ na konto w wysokości 7,5 tysiąca złotych miesięcznie. Dodatkowo bank wymaga ubezpieczenia nieruchomości za ich pośrednictwem na okres 5 lat, ubezpieczenia na życie tak samo i karty kredytowej z obrotem 500 zł miesięcznie. Alior Bank wymaga konta z wpływem wynagrodzenia 1500 zł miesięcznie i z kartą kredytową, dostępu do bankowości elektronicznej, transakcji płatniczych na łączną kwotę 300 zł miesięcznie oraz ubezpieczenia na życie płatnego z góry za okres 5 lat i to jest kwota 2,85 kwoty kredytu. mBank wymaga przystąpienia do ubezpieczenia na życie i utrzymania go przez okres pierwszych 5 lat. W przypadku tego segmentu Intensive zasilenia konta kwotą w wysokości 7000 zł miesięcznie i wykonania 15 transakcji płatniczych w miesiącu. Kolejny, niższy segment to segment Active, jego nie ma w tym zestawieniu, natomiast on ma marżę wyższą o 0,2% i ma następujące wymagania. Znowu ubezpieczenie na życie na 5 lat, wpływ na konto, na dowolne konto 5000 zł miesięcznie i znowu 15 transakcji płatniczych w miesiącu. Bank preferuje, aby to konto było zasilone wpływem wynagrodzenia, ale dopuszcza możliwość wpływu z zewnętrznego rachunku na zasadzie odstępstwa. Przedstawione dane nie wymagają obszernego komentarza, każdy może zobaczyć, jak zmieniają się koszty różnych ofert. Warto zwrócić uwagę na fakt, że w pierwszych latach kredytu na prowadzenie oczywiście wychodzą banki, które nie mają tych kosztów początkowych, a punkt, w którym niska marża zaczyna wychodzić na prowadzenie, zależy od okresu kredytowania i kwoty, co jeszcze będę pokazywał na innych przykładach. W 2013 roku różnica pomiędzy PKO BP a Santanderem, jako dwoma bankami, z których jeden posiada tą opłatę na wejście, drugi nie, wynosi 6,5 tysiąca złotych. W przypadku kwoty kredytu 400 tysięcy złotych różnica w kosztach pomiędzy PKO BP a mBankiem wynosi 5 tysięcy złotych w całym okresie kredytowania, a w 2013 roku jedynie 1000 złotych. Przez pierwsze 8 lat mBank wychodzi najtaniej. Dla kwoty 750 tysięcy mamy sytuację, w której PKO BP już po czwartym roku wychodzi na prowadzenie za sprawą atrakcyjnej marży, która rekompensuje wysoki koszt początkowy. Można pokusić się o stwierdzenie, że dla wyższej kwoty kredytu atrakcyjna marża będzie się szybciej zwracała, chociaż wszystkie koszty, bo zarówno prowizja, jak i ubezpieczenia, są obliczane jako procent od kwoty udzielonego kredytu. Niska marża ma większy wpływ, ponieważ jej wpływ kumuluje się rok do roku, co odzwierciedla się w każdym z trzech przypadków widocznych na ekranie. Okres kredytowania wpływa na przesunięcie się opłacalności banków bez prowizji w taki sposób, że im dłuższy okres kredytowania, tym bank pozbawiony kosztów początkowych będzie się opłacał przez dłuższy czas, co widzimy w tabeli od 3 lat przy 240 miesiącach, przez 4 przy 300, aż do 5 przy 360 miesiącach. Oczywiście w połączeniu z kwotą kredytu te proporcje mogą dalej ulegać zmianie.
Warto tutaj jeszcze wspomnieć o tym, że gdybyśmy zdecydowali się zainwestować kwotę około 15 tysięcy złotych w bezpieczny produkt, jak na przykład obligacje, różnice w kosztach zacierałyby się jeszcze bardziej. Od 10 roku widzimy, że opłacalność wybranych ofert pozostaje w mniej więcej takiej samej relacji z jedną różnicą dla okresu 360 miesięcy, gdzie zamiast banku Santander trzecie miejsce zajmuje mBank. Postanowiłem również sprawdzić, czy nadpłata kredytu w jakiś sposób wpłynie na wynik tego porównania, więc aby to zrobić, ustawiłem regularne nadpłaty 500 i 1000 zł miesięcznie z skróceniem okresu kredytowania. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że niektóre banki posiadają dodatkowe opłaty związane z aneksem, za skrócenie okresu kredytowania oraz że można by było przedstawić też te dane w przypadku nadpłat kwartalnych czy takich ze zmniejszeniem raty i zachowaniem okresu, ale to robimy indywidualnie na życzenie klientów. Tu chciałem tylko pokazać, że to oczywiście również można sprawdzić i w tym wypadku nadpłaty nie mają wielkiego wpływu na pozycję banku w rankingu. Porównałem też osobno bank PKO BP i Millennium, aby pokazać, jak zmieni się różnica w opłacalności danego banku w przypadku, kiedy ktoś chce skorzystać z własnego ubezpieczenia na życie i nie chce go zmieniać na bankowe. Millennium jako jeden z kilku banków akceptuje zewnętrzne polisy zarówno ubezpieczenia na życie, jak i ubezpieczenia nieruchomości i dokładnie z tego powodu znalazł się w tym rankingu. Alternatywna oferta cenowa z PKO BP to zmiana wysokiego ubezpieczenia na życie i na wypadek utraty pracy, tego płatnego z góry 16 250 zł, na półprocentową prowizję, a wtedy marża wzrasta z 1,56 do 1,64%. Oczywiście jest możliwość skredytowania kosztów PKO BP, natomiast wtedy koszt kredytu wzrasta o 84 tysiące w całym okresie kredytowania, oczywiście przy dzisiejszym oprocentowaniu, i o 48 tysięcy, gdybyśmy porównywali to do 13 roku kredytu. I proszę spojrzeć, jak to jest genialnie wymyślone. Przy każdej transakcji mamy wkład własny, opłaty notarialne, często inne koszty początkowe i mniej osób może sobie pozwolić na poniesienie takiego kosztu z góry. Wtedy klient kredytuje te koszty, skuszony atrakcyjną marżą, a w konsekwencji dopłaca ogromne pieniądze. Nic dziwnego, że od lat PKO BP zajmuje pierwsze miejsce wśród banków na pozycji lidera w sprzedaży kredytów hipotecznych. Jeśli dobrze pamiętam, za 2020 lub 2021 rok sprzedali ponad 8 miliardów hipotek. Na drugim miejscu było PKO SA z wynikiem około 4 miliardów i warto wspomnieć, że w PKO też jest mocny nacisk ofertowy na sprzedaż tego ubezpieczenia konkretnie na życie i na wypadek utraty pracy. Dlatego uważam, że w wielu zestawieniach PKO BP otrzymuje pierwsze miejsce niesłusznie, właśnie dlatego, że sporo kredytobiorców kredytuje opłaty początkowe, nie do końca zdając sobie sprawę, jak może to wpłynąć na całkowity koszt kredytu. Warto też dodać, że promocyjna marża 1,1% jest liczona od momentu uruchomienia środków, więc jeżeli bierzemy kredyt z długim okresem budowlanym, kiedy na początku uruchamiamy tylko część, jedną transzę, wtedy wpływ tej promocji będzie mocno osłabiony.
W przypadku kredytów oprocentowanych zmiennie z 10% wkładem własnym sytuacja mocno się zmienia. Alior Bank mocno prowadzi marżą i pomimo wysokiego kosztu początkowego bardzo szybko wychodzi na prowadzenie. Już od czwartego roku kredytowania banki z marżą powyżej 2% odbiegają kosztem od PKO BP i Alior Banku o prawie 10 tysięcy złotych. Warto również zauważyć, że Bank Santander zrównuje się z PKO BP dopiero po 10. roku. O kredytach z 10% wkładem własnym powiem jeszcze kilka słów na koniec tego materiału. Docieramy do ofert ze stałym oprocentowaniem i tu obserwujemy kuriozalną sytuację, kiedy to proponowane oprocentowanie jest niższe niż oprocentowanie zmienne. W poprzednich latach było tak, że banki, które oferowały oprocentowanie stałe, proponowały je wyższe i było to logiczne, ponieważ brały na siebie ryzyko związane ze zmianą stóp procentowych, więc w pewien sposób ryczałtowały to ryzyko, podnosząc cenę kredytu. W dzisiejszych realiach kuszą niższym oprocentowaniem dla stałej stopy procentowej, a na co to może wskazywać, zostawiam do oceny Wam. Pojawiają się dwa nowe banki, ING i BNP, które wycofały się w styczniu z oferowania kredytów z zmienną stopą procentową i oba posiadają przyzwoitą ofertę na stałe oprocentowanie. BNP i PKO BP prawie równo pod koniec okresu kredytowania. Pomimo atrakcyjnej marży, BNP Paribas posiada niestety drogie ubezpieczenie na życie obowiązkowe przez 5 lat. Czerwoną linią zaznaczyłem koniec obowiązywania stałego oprocentowania. W pierwszych 5 latach najkorzystniej wychodzi bank ING i po tym czasie można się zastanowić nad refinansowaniem kredytu pod warunkiem uzyskania marży niższej niż 1,7%. Ranking kończymy zestawieniem ofert na stałe oprocentowanie z 10% wkładem własnym i tutaj zaskoczenie ze strony banku PKO SA w ofercie z dopłatą BGK. Analogiczna oferta od PKO SA bez tego programu posiada marżę 3,4%. Finalnie moim zdaniem najlepszą ofertę w tym konkretnym przypadku posiada Santander, niewielka różnica w pierwszych latach do PKO SA, ale już od 13 roku to 34 tysiące złotych na korzyść banku Santander. Na koniec przygotowałem dla Was podsumowanie i pewien przykład. Wielokrotnie spotkałem się z sytuacją, kiedy klienci argumentowali chęć dozbierania wkładu własnego z 10 do 20% dla lepszych warunków cenowych. Doskonale to rozumiem i popieram. Większy wybór banków, lepsze marże, naprawdę warto. Jeśli na przykład trafi się taka okazja do zakupu nieruchomości, a do 20% wkładu dalej brakuje, warto policzyć, ile faktycznie zapłacimy więcej w przypadku kredytu na 10% wkładu własnego. I tutaj wybrałem dwa banki, jeden na 20, drugi na 10% wkładu i chciałem Wam pokazać, o ile jeden jest droższy od drugiego, jeżeli zestawimy je rok do roku. Wyjaśniając, jeśli wziąłem kredyt na 10%, a po 3 latach chcę go zmienić na tańszy, zapłacę w tym przypadku 11 tysięcy złotych więcej niż za kredyt z 20% wkładem własnym. Zmierzam tym przykładem do tego, że jeżeli zestawimy dwie oferty, porównując ich całkowity koszt, to ta różnica może sięgać nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Warto jednak wiedzieć, że jeżeli uda nam się kredyt nadpłacić w pierwszych latach lub wartość naszej nieruchomości wzrośnie, zmiana na bank z korzystniejszą marżą jest możliwa.
Analogicznego przykładu można użyć w kontekście obliczenia oszczędności z refinansowania kredytu. Jeżeli wezmę pod uwagę, kiedy faktycznie zamierzam spłacić kredyt, będę się sugerował przy ewentualnej zmianie kredytu oszczędnością do tego czasu, a nie tą w całym okresie do końca spłaty. Warto mieć to na uwadze. W przypadku kredytów EKO najlepszą zniżkę proponuje mBank, bo jest to zniżka aż o 0,2%. W przypadku i stałego, i zmiennego oprocentowania dla 20% wkładu własnego marża 1,68 może być właśnie dalej obniżona do 1,48 i jestem przekonany, że wtedy mBank wyszedłby najtaniej w tych dwóch zestawieniach. Jest jeszcze BOŚ Bank. Możemy tutaj liczyć nawet do 0,49 obniżki, natomiast jest to możliwe przy dosyć słabych warunkach kredytowych, więc tak realnie możemy się spodziewać około 0,19 zniżki w BOŚ Banku. Co ciekawe, zniżkę eko możemy uzyskać nie tylko budując energooszczędny dom, ale też w przypadku zakupu lokalu w budynku jedno- lub wielorodzinnym, więc warto zapytać dewelopera o stosowny dokument, którym może być świadectwo charakterystyki energetycznej budynku lub oświadczenie o projektowanej charakterystyce energetycznej budynku. W tym małym jakby zestawieniu znajdziecie, jaki bank, jakie ma wytyczne względem danego wskaźnika, one są opisane, jakiej oferty to dotyczy, który bank kredytuje zmienne, które stałe oprocentowanie, na jaką nieruchomość można to uzyskać, jakiej korzyści możemy się spodziewać i jaka byłaby docelowa marża banku w przypadku skorzystania z takiej zniżki. To już wszystko w tym rankingu kredytów hipotecznych. Jeśli podoba Wam się to, w jaki sposób podchodzę do porównania ofert i jak prezentuję dane, zachęcam Was do kontaktu ze mną na stronie www.ihipoteczny.pl. Pod przyciskiem Sprawdź, co otrzymasz znajdziecie spersonalizowany folder, jaki my przygotowujemy dla naszych klientów na początku każdej współpracy. Zawarte są w nim informacje o scoringu, aktualnych czasach procesowych, zdolności kredytowej, jest lista dokumentów, obliczone koszty karencji. Jednym słowem wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby odnaleźć się w procesie kredytowym. A co do odpowiedzi na zadane wcześniej pytanie, czy warto zapłacić dużą prowizję w zamian za atrakcyjną marżę, odpowiedź jak zawsze jest prosta, to zależy.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, gdzie chętnie dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem o kredytach hipotecznych. Do zobaczenia.